Odcinek powstał dzięki wsparciu Funduszu Inwestycyjnego Zolkiewicz and Partners.
Wspominaliśmy w naszych filmach, że gdy w wyniku postępu technologicznego w zapomnienie odchodzą pewne zawody, w ich miejsce pojawiają się nowe. Często takie, o których nasi przodkowie by nie pomyśleli i ciężko by im było w ogóle sobie wyobrazić, na czym taka praca mogłaby polegać. Któż z pokolenia naszych dziadków w swej młodości spodziewał się, że powstanie wart miliony dolarów rynek e-sportu? Dziś powiemy o nim trochę więcej. Piotrek rozpoczął swoją przygodę z e-sportem. Jak spora część młodych osób, głównie w wieku osiemnaście trzydzieści cztery lata, oglądał portale typu YouTube czy Twitch, gdzie mógł śledzić rozgrywki różnych graczy. Chciał znaleźć kogoś, na kim mógłby się wzorować. Przeglądał konta różnych streamerów i youtuberów, którzy nagrywają i udostępniają gry. Zaczął swoją przygodę od obserwowania rozgrywek w trybie Battle Royale w grę Fortnite, która jest jedną z najchętniej oglądanych gier na Twitch i YouTube. Piotrek chciał się wyróżnić na tle rówieśników i być w przyszłości najlepszym nie tylko w grze, ale także w wiedzy o niej. Przeszukując internet, trafił na profesjonalnych graczy, którzy mogli być dla niego wzorami do naśladowania. Coraz lepiej poznawał świat e-sportu, początkowo z pozycji widza. A czym dokładnie jest e-sport? E-sport to skrót od angielskiego wyrażenia Electronic Sport. Jest to nic innego jak forma rywalizacji, w której przedmiotem działań zawodników są gry komputerowe. Rywalizacja ta ma charakter rekreacyjny lub wyczynowy. E-sport podzielony jest na dyscypliny w zależności od gry, a także wersji gry, która stanowi podstawę rywalizacji. Pierwsze elektroniczne zmagania miały miejsce już w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, kiedy gracze rywalizowali ze sobą przy automatach do gier i stołach pinballowych. Przełomowy okazał się amerykański turniej Red Annihilation w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w popularną wówczas grę Quake. To właśnie tam Dennis Thresh Fong pokonał swojego rywala Toma Entropy Kimseya i zdobył główną nagrodę Ferrari trzysta dwadzieścia osiem G T S, przekazany przez samego twórca gry Johna Carmacka. Zwycięzca został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako pierwszy profesjonalny gracz wideo. Denisa nie było stać na ubezpieczenie takiego auta, ale twórca Quake'a zobowiązał się pokryć koszta na jeden rok. Dziś, ponad dwadzieścia lat później, główna nagroda dla zwycięzców podobnego turnieju wynosi osiemset tysięcy dolarów, a całkowita pula nagród to półtora miliona dolarów. Piotrek sprawdził, jak liczną widownię rozgrywek e-sportowych współtworzy. Firma Newzoo szacuje, że liczba widzów e-sportowych rozgrywek sięgnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku czterysta pięćdziesiąt trzy i osiem dziesiątych miliona, co oznacza wzrost o piętnaście procent wobec dwa tysiące osiemnastego roku, z czego dwieście jeden i dwie dziesiąte miliona mają stanowić osoby oglądające tego typu wydarzenia co najmniej raz na miesiąc. pięćdziesiąt siedem procent z nich ma pochodzić z regionu Azji i Pacyfiku, szesnaście procent z Europy, dwanaście procent z Ameryki Północnej.
A jaka jest obecnie wartość globalnego rynku e-sportu? Piotrek przyjrzał się danym pochodzącym z raportu firmy Newzoo. Według ich prognozy wartość globalnego rynku e-sportu wyniesie jeden i jedna dziesiąta miliarda dolarów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oznacza to wzrost o dwadzieścia sześć i siedem dziesiątych procent z osiemset sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów w roku dwa tysiące osiemnastym. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rynek ma rosnąć rocznie średnio o dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte procent i osiągnąć wartość niemal jeden i osiem dziesiątych miliarda dolarów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku najwięcej przychodu ze e-sportu powinna wygenerować Ameryka Północna, około czterysta dziewięć milionów dolarów, a następnie Chiny dwieście dziesięć milionów dolarów i Korea Południowa. Za osiemdziesiąt dwa procent przychodu, około osiemset dziewięćdziesiąt siedem milionów dolarów w dwa tysiące dziewiętnastym roku odpowiadają inwestycje marek w prawa do transmisji, reklamy i sponsoring. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim kwota ta ma wzrosnąć do ponad półtora miliarda dolarów, stanowiących osiemdziesiąt siedem procent wartości całego rynku. Piotrek, patrząc na dane liczbowe pochodzące ze świata e-sportu, nie chciał być już tylko widzem danych rozgrywek, planuje zostać gamerem lub e-sportowcem i walczyć o duże pieniądze. Kim jest gamer? Gamer to rodzaj gracza, którego wieloletnim hobby i głównym zajęciem w wolnym czasie lub nawet działalnością zawodową są wszelkiego rodzaju gry elektroniczne, komputerowe, internetowe lub konsolowe. Należą do nich F P S, First Person Shooter, R T S, Real Time Strategy oraz symulatory. Najczęściej wybierane są symulatory farm, roller coasterów, a ostatnio nawet Assetto Corsa, czyli program symulacyjny do szkolenia profesjonalnej jazdy samochodami wyścigowymi. Gamer, żeby monetyzować własne działania, zazwyczaj podejmuje się streamingu. Może przesyłać wizję oraz dźwięk z rozgrywanego meczu lub ulubionej gry, którą aktualnie udostępnia. Kim jest e-sportowiec? To rodzaj gracza, który większość swojej kariery poświęca szlifowaniu jednego tytułu gry. Co prawda grywa on także w inne gry, ale są to gry, które mają dla niego znaczenie czysto rozrywkowe lub rozgrzewkowe. Wybór tytułu stanowiącego w e-sporcie dyscyplinę to absolutna podstawa. Najpopularniejsze tytuły gier e-sportowych to Counter-Strike Global Offensive, League of Legends, Rainbow Six, Fortnite, FIFA, Dota dwa, Overwatch, Quake, StarCraft dwa oraz Rocket League. E-sportowcy zgrupowani są w rozmaitych ligach, wśród których najbardziej znane to Clanbase, Cyber Athlete Professional League, Cyber Athlete Amateur League, Cyber Evolution, Major League Gaming oraz Electronic Sports League. E-sportowcy biorą udział w wielu turniejach na szczeblu krajowym i międzynarodowym. Do największych z nich należą World Cyber Games, Electronic Sports World Cup, The Championship Game Series oraz World Esports Games. Piotrek planuje spróbować swoich sił jako youtuber, streamer, a w dalszej przyszłości jako progamer. Musi poświęcić bardzo dużo czasu na grę, by zdobyć odpowiednie doświadczenie, oraz osiągnąć wystarczający poziom gry. Początkowym progiem finansowym wejścia do gry jest potrzeba kupna własnej wersji gry lub poświęcenie dużej ilości czasu, by dane konto wylewelować. Przykładowo w grę League of Legends Piotrek musi zdobyć trzydzieści levelów, poziomów, by móc rozpocząć rywalizację z innymi graczami oraz posiadać minimum szesnaście postaci. Nie jest to takie proste zadanie. Jakie możliwości zarabiania na e-sporcie stoją przed Piotrkiem? Piotrek jako youtuber może liczyć na finanse płynące z wyświetlania reklam, które pojawiają się przed i w trakcie udostępnianych przez niego filmów. Niestety nie są one na tyle duże, by stanowić jedyne źródło dochodu. YouTuberzy większą część swoich zarobków generują z dodatkowych działań czy umów z firmami. Na przykład jeżeli Piotrek podpisze umowę z firmą X Y Z, że w kolejnych ośmiu jego filmach pojawi się produkt proponowany przez właśnie tę firmę, to Piotrek poza finansami za reklamy i wyświetlenia otrzyma dodatkowo zapłatę ustaloną w umowie. Piotrek będzie mógł także występować w reklamach oraz akcjach promocyjnych partnerów. Piotrek jako streamer, podobnie jak youtuber, może liczyć na finanse wynikające z wyświetlania reklam w trakcie realizacji na żywo i umów partnerskich. Piotrek może korzystać także z dodatkowego sposobu zarobkowania, jakim jest donate. Każdy może poprzez wpłatę na konto Piotrka wysłać mu tak zwanego donate'a. Może też dołączyć wiadomość, która wyświetli się na ekranie w trakcie streamu. Streamerzy często robią akcje zbierania pieniędzy w trakcie relacji live na daną rzecz, na przykład nowy mikrofon czy komputer. Pseudonimy czy imiona osób, które wpłacą najwięcej donate'ów, są wyświetlane na ekranie relacji w tabelce top dziesięć donate'ów. Nie jest tak oczywiście za każdym razem, ale jest to dość popularna zachęta do wpłat. Piotrek jako pro gamer. To z jednej strony najlepsze rozwiązanie dla Piotrka, ale także najbardziej czasochłonne. Piotrek ma szansę na zdobycie angażu i podpisanie kontraktu zawodniczego, na podstawie którego może spokojnie zarabiać miesięcznie z góry ustaloną sumę pieniędzy. Może też wygrywać nagrody finansowe i rzeczowe z turniejów, a w każdym wolnym czasie może też streamować czy nagrywać na YouTubie. Niestety w trakcie treningu nie ma czasu na zajmowanie się streamingiem czy YouTubem na pełen etat, gdyż treningi często pochłaniają dużą część jego czasu. Piotrek może w przyszłości wziąć udział w zawodach Intel Extreme Masters, które rok rocznie odbywają się w Katowicach. W dwa tysiące siedemnastym roku polscy zawodowi gracze zgarnęli wtedy nagrody warte sześć i siedem dziesiątych miliona dolarów. Jeden z utytułowanych rodzimych graczy w StarCrafta dwa rok wcześniej wygrał w sumie sto tysięcy dolarów. W dwa tysiące osiemnastym roku pula nagród na świecie wynosiła około sto pięćdziesiąt jeden milionów dolarów. Dodatkowym sposobem zdobywania finansów dla youtubera, streamera i progamera jest monetyzacja ich wyświetleń i zasięgów na portalach społecznościowych. Zasięgi generowane przez graczy są dodatkowym atutem przy podpisywaniu kontraktów zawodniczych Oraz gdy organizacja zatrudniająca graczy negocjuje umowy sponsorskie. Wtedy zasięgi drużyny są kumulowane. Rozpoczęcie przygody z e-sportem ułatwiają szkoły z innowacją e-sportową w Bielsku-Białej, Bytomiu, Częstochowie, Katowicach, Kętach, Sosnowcu, Tychach i Żarkach. Uczniowie w liceach, technikach czy szkołach policealnych mają szansę rozwijać swoje umiejętności i zainteresowania w obszarze e-sportu. Mogą uczestniczyć w wyjazdach na turnieje, zawody e-sportowe, poprawiać znajomość języka angielskiego czy poznawać tajniki grafiki komputerowej. Od niedawna grę można także szlifować w pierwszym w Polsce darmowym gaming house dla drużyn, młodzieży i najmłodszych w Inowrocławiu. Warto podkreślić, że granie w gry ma pozytywny wpływ na rozwój niektórych obszarów mózgowych. U osób grających ulegają zwiększeniu zdolności adaptacyjne i wielozadaniowość. Poprawia się też funkcjonowanie pamięci krótkotrwałej. Niektóre gry, na przykład samochodowe, pozytywnie wpływają na zdolność znajdowania ukrytego celu, co ma duże znaczenie podczas na przykład przeglądania zdjęć rentgenowskich, ultradźwięków, interpretacji zdjęć satelitarnych, odkrywaniu kamuflażu, czy choćby rozpoznawaniu znajomej twarzy wśród tłumu ludzi. Autorem scenariusza jest Justyna Ziobrowska z Uniwersytetu Wrocławskiego. Animację stworzyło studio toin kropka p l Motion Graphics. Zapraszam na stronę prosta ekonomia kropka p l, aby zobaczyć więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie filmu.